Pod koniec czerwca zaczęliśmy otrzymywać z zusu informacje o stanie konta ubezpieczonego. I czy otwierając kopertę Zakładu Ubezpieczeń Społecznych powinniśmy sobie zrobić mocną kawę, wziąć może jakieś krople na uspokojenie? Jak pan sądzi?
Przede wszystkim proponuję, żebyśmy byli wyspani, żeby w należyty sposób, ze świeżością umysłu odebrać to, co tam jest napisane. A w informacji o stanie konta ubezpieczonego mamy po pierwsze obraz naszych finansów dziś, a także mamy obraz naszych finansów na przyszłość.
Co to znaczy obraz naszych finansów na dzień dzisiejszy?
To znaczy, że Zakład Ubezpieczeń Społecznych w wysłanym liście przekazuje nam informację, jak wygląda stan naszego konta emerytalnego w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, jak wygląda stan naszego subkonta w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, czyli tego swoistego drugiego filaru w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, a także, rzecz istotna, jak wpływały składki na nasze konto emerytalne w ostatnich dwunastu miesiącach. Te składki są wylistowane miesiąc po miesiącu. Oczywiście cały stan naszego konta emerytalnego jest pokazany po waloryzacjach, czyli Zakład Ubezpieczeń Społecznych pokazuje nam, jak wzrósł stan naszego konta po waloryzacjach przeprowadzanych corocznie przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Dla osoby, która otrzymuje taki list, najważniejsze jest to, jaka będzie wysokość jej emerytury. Rozumiem, że z tego listu można się w przybliżeniu zorientować, jak wysoka będzie ta emerytura.
Tak, oczywiście Zakład Ubezpieczeń Społecznych poza przedstawieniem stanu naszych finansów na dziś, stanu naszego konta emerytalnego, subkonta oraz jeżeli nadal przelewa środki do otwartego funduszu emerytalnego, przedstawia również stan przekazanych środków do otwartego funduszu emerytalnego. Z listu możemy się oczywiście dowiedzieć o hipotezie naszej emerytury na przyszłość. Podkreślam, jest to pewna hipoteza, ponieważ Zakład Ubezpieczeń Społecznych przyjmuje cztery warianty emerytury na przyszłość. Pierwsze dwa warianty oparte są o nasze konto emerytalne. Kolejne dwa warianty, trzeci i czwarty, to są warianty oparte już o konto i subkonto emerytalne w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. I w zależności od wariantu Zakład Ubezpieczeń Społecznych przyjmuje, że albo kończymy naszą aktywność już dziś i wylicza nam emeryturę w oparciu o to, co dziś już mamy zgromadzonego raz na swoim koncie, a drugi raz na koncie i subkoncie w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, a kolejnym wariantem jest uśrednienie składek na przyszłość, czyli Zakład Ubezpieczeń Społecznych przyjmuje w analizie, jakie składki dotychczas opłacaliśmy w dotychczasowej naszej karierze i dodaje taką średnią składkę aż do osiągnięcia wieku emerytalnego. Wówczas, co oczywiste, ta emerytura jest wyższa niż ta obliczona tak, jakbyśmy dziś kończyli naszą aktywność zawodową. Pamiętajmy jednak, to jest pewnego rodzaju hipoteza.
Tu się zatrzymajmy, czyli jeżeli taki list otrzymuje osoba trzydziestoletnia czy czterdziestoletnia i zobaczy wysokość emerytury, to nie powinna się przerażać, bo ta emerytura jest jak gdyby wyliczona Na ten moment, gdyby ta osoba przestała pracować i e, odprowadzać składki do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, na ubezpieczenia społeczne, no to ta emerytura byłaby taka. E, I powiedział pan dalej, że wylicza się średnią e, kwotę miesięczną, tak, wpływu na nasze konto w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych i na podstawie tego wylicza się tą hipotetyczną emeryturę.
Tak, przyjmijmy jeszcze jedną ważną rzecz. List z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych otrzymują osoby, które ukończyły trzydzieści pięć lat. Ta cezura czasowa, od której otrzymujemy list Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Rzecz ważna. Zakład Ubezpieczeń Społecznych albo wylicza nam tą emeryturę na dziś, albo dodaje tą uśrednioną składkę aż do osiągnięcia wieku emerytalnego. Pamiętajmy jednak, my przez kolejne lata nie będziemy zarabiać tyle samo. To jest pewne założenie, które Zakład Ubezpieczeń stosuje w oparciu o przepisy prawa, czyli że nasza składka w najbliższych latach się nie zmieni. Jeżeli jesteśmy osobami młodymi, raczej te nasze składki się zmienią. Dlatego to jest pewnego rodzaju hipoteza i przybliżenie tego, co się może stać. Pamiętajmy też, że po drodze będziemy mieli waloryzację, coroczne waloryzacje konta i subkonta w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Stąd też jest to pewnego rodzaju hipoteza. Jeżeli chcemy, by ta hipoteza była bliższa temu, co my sobie wyobrażamy w stosunku do naszych zarobków, to musimy wejść na platformę usług elektronicznych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i tam w kalkulatorze emerytalnym możemy już dowolnie wpisywać i rotować swoimi zarobkami na przyszłość. Czyli tam już wpisujemy te zarobki, które wydaje nam się, że będziemy osiągali, czyli ta kalkulacja emerytalna będzie bliższa temu, co my sobie wyobrażamy.
To jest chyba dobra informacja dla przedsiębiorców, którzy sami decydują o wysokości składki odprowadzonej do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i mogą zrobić właśnie takie obliczenie. Co by było, jeżeli będę wpłacał tą minimalną składkę, a co by było, gdybym płacił większą, tak? Jaka byłaby moja emerytura?
Myślę, że dla przedsiębiorców jest to szczególnie wskazany zabieg. Mówię tutaj o przedsiębiorcach, tych osobach, które prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą. Niestety na dziś grupa przedsiębiorców prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą jest to grupa, która dostaje jedne z najniższych emerytur, ponieważ najczęściej składki płaci od tego minimum określonego ustawowo, czyli od sześćdziesięciu procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia. Nawet kiedy biznes idzie lepiej, te składki nadal wpływają od sześćdziesięciu procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia. Stąd też taka kalkulacja w kalkulatorze emerytalnym na platformie usług elektronicznych jest dobrym zabiegiem i polecam ją wszystkim przedsiębiorcom, którzy mają możliwość płacenia wyższych składek, ale z jakichś powodów się na to nie decydują. W tej kalkulacji wyjdzie, jak będzie wyglądał stan naszych finansów na przyszłość, jeżeli zdecydujemy się płacić wyższe składki.
W jakim stopniu z tego listu, który teraz otrzymujemy, możemy zorientować się, jak środki zgromadzone w O F E wpłyną na naszą emeryturę? Mamy tam oczywiście te pieniądze, które trafiły na subkonto w zusie, ale są też pieniądze, które są w otwartych funduszach emerytalnych. Jak rozumiem, e, państwo tych pieniędzy nie widzą.
Jeżeli ktoś zdecydował się kontynuować, w skrócie rzecz ujmując, swoją karierę w otwartym funduszu emerytalnym, to musi pamiętać, że w liście z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych otrzyma tylko informację, jakie środki Zakład Ubezpieczeń Społecznych przekazał do otwartego funduszu emerytalnego. My jednak tej kwoty z otwartego funduszu emerytalnego nie możemy uwzględniać w kalkulacji emerytalnej, co logiczne. Nie wiemy dokładnie, ile jaki fundusz zarobił dla konkretnego klienta. Stąd też rzecz ważna, by do tej kwoty, jeżeli jesteśmy członkiem otwartego funduszu emerytalnego, by do tej kwoty wyliczanej przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, do tej kwoty emerytury, dodać kwotę, która będzie nam przysługiwała z otwartego funduszu emerytalnego. Pamiętajmy, że otwarte fundusze emerytalne również wysyłają nam listy, jeżeli jesteśmy ich członkami, przedstawiając stan zgromadzonych środków.